Szanowni Państwo, zapraszamy Was w związku z piąteczkiem piątuniem na najbardziej odjechany odcinek w tej historii programu. Dzisiaj o takich hitach, może Dorota powie.
W związku z tym, że byliśmy na premierze jednego z filmów, o którym już mówiliśmy w programie, chcemy opowiedzieć o swoich wrażeniach.
Wrażeniach, to tak można tak to określić.
I również, i również chcemy powiedzieć o królu,
A król tylko jeden jest.
o królu, którego korony nie wszyscy w Polsce uznają.
Ten jest lekko podlaski.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Jako że byliśmy w, w kinie ostatnio, a jest się czym chwalić, bo prawda, nie codziennie do kina się chodzi, no to chwalimy się. No i też mówiliśmy jakiś czas temu o takim filmie tysiąc dziewięćset siedemnaście, no i akurat właśnie ten film mieliśmy okazję obejrzeć.
Tak, mówili o tym Wika i Łukasz. Mówili też o tym, że jest to film, który ma bardzo dużą szansę na Oscary. No my postanowiliśmy zobaczyć go w kinie i dziś,
Czy tam postanowiliśmy od razu, no to tak wyszło, nic lepszego nie było.
i dzisiaj chcemy opowiedzieć o swoich wrażeniach. No chyba przede wszystkim um, o tym, jak, w jaki sposób ten film został nagrany. No ja muszę powiedzieć, że nie przepadam za filmami wojennymi.
Tak, znaczy ja właśnie tu chciałem też coś powiedzieć, bo jeśli mogę, pozwolisz, prawda?
Możesz.
E, że właśnie generalnie z założenia na filmy wojenne nie chodzimy.
Ja w ogóle nie oglądam nawet ich w telewizji.
Tak. W związku z tym...
No, oczywiście oprócz Pearl Harbor, które widziałam kilkanaście razy.
No. Ale nawiązując y, znowu do tego tematu, o którym chcieliśmy powiedzieć, e, tysiąc dziewięćset siedemnaście. No my nie chodzimy na takie filmy z założenia, ponieważ y, po pierwsze generalnie są nudne. Zwykle mają dużo krwi, dużo przemocy, a to jest w naszej ocenie po prostu nieciekawe.
No mnie ogólnie temat wojny do, dobija, więc y, zazwyczaj po takim filmie mam słaby humor, więc w ogóle z tego względu nie oglądam.
Mhm.
No, tutaj ten film no, był ciekawy, jeśli chodzi y, o to, w jaki sposób został nagrany, tak?
Mm.
Czyli tą techniką one shot.
Tak. No,
No i zastanawialiśmy się właśnie, jak, jak to będzie wyglądać. Ym, powiem szczerze, że mnie osobiście na początku to męczyło, że nie ma cięć, że kamera idzie albo za bohaterami, <coughs> albo później szybko się zmienia, idzie przed bohaterami. No i jest jedno długie ujęcie, dwugodzinne, chociaż no, był taki jeden moment, w którym...
znaczy to nie był jeden moment, tych momentów było kilka.
<clears throat> Tak, ale jeden był taki celowo, tak.
Jeden był taki ewidentny, tak, jeden był taki ewidentny, że wiadomo było, znaczy wiadomo było, no było cięcie.
Trzeba było gdzieś stracić parę ładnych godzin w historii.
Tak, właśnie ja w założeniu tego filmu też widziałem pewną lukę, bo jak szedłem na niego do kina, to słyszałem, że fabuła filmu opowiada o ośmiu godzinach.
No mniej więcej, bo zaczyna się gdzieś tam późnym popołudniem czy wieczorem, a kończy się rano.
Mniej więcej, nie? No rano.
A, tak, dobrze mówisz. E, I trochę mi się to nie zgadzało, bo przecież osiem godzin w kinie raczej się, no, nie wysiedzi.
No film zazwyczaj ma około dwóch godzin, nie wiem ile dokładnie ten miał minut, nie licząc zwiastunów.
Tak, no i powiem szczerze, może inaczej, bo nie chcę tutaj zdradzać fabuły filmu, bo może jeszcze ktoś by się chciał wybrać. Jeszcze jest, on będzie jeszcze w kinach przez jakiś czas. Natomiast bardzo zawiódł mnie, mnie środek filmu. Środek, taki początko środek.
Ale nie wiem co.
Tam się wydarzyła taka rzecz niespodziewana w związku z bohaterami.
I aha, a fabułę.
Mhm. Fabularnie tak.
No dobra.
No w każdym razie
No ale to jest dobre, bo było zaskoczenie. Tak było, oprócz tego, że było,
ja byłem w takim szoku, że po prostu...
było, uroz, było kilka uro, urozmaiceń, tak?
Znaczy, powiem tak.
No bo jak jest jedno długie y, ujęcie, to y, no musi coś się tam dziać, tak?
Powiem, powiem... No. Mhm.
Tym bardziej, że oni głównie, tych dwóch bohaterów, oni szli. Więc fajnie to ubarwili tam mm, albo dialogami, no albo takimi powiedzmy, no może nie zwrotami akcji, ale no coś tam się działo.
Nie no, dialogi były bardzo dobre. Były ciekawe, takie angażujące. Mi bardzo podobał się ten moment początku, tak wszystko się... W związku z tym, że ta, ten one shot był ewidentny, no jakby tak dobrze pokrywali te ujęcia, że ten początek się rozwijał tak powoli, można było...
Cięcia. A
Mimo tego, że wiele się nie mówiło o tych ludziach, o których poznajemy, no to można było ich trochę poznać i to takie było niezobowiązujące, powolne. Film nie zmuszał nas od razu do zaangażowania się, chociaż był taki moment, bo Dorota na początku lekko przysypiała ze względu na to, że byliśmy po, po, po drzemce.
po drzemce. <laughs>
I był taki moment na początku, gdzie no po prostu można się obudzić momentalnie, nie wiem, pierwsze, nie wiem, pierwsze dziesięć minut, coś takiego, nie?
No, yy, tak. No i wtedy się zaczęło ogólnie.
I od tego momentu już, już film leci. Ale nie ufajcie zwiastunom, bo mnie zwiastun wprowadził w błąd. Zresztą to taka jest trochę chyba taka reguła zwiastunu, że musi tak opowiedzieć historię, żeby jej nie opowiedzieć. No i tutaj udało się.
Ale fabuła y, ciekawa,
Bardzo ciekawa. W ogóle wydawało mi się, że to nie będzie ciekawe, no.
inspirowana też w, w, prawdziwymi wydarzeniami, tak?
I to jest kolejny szok. Jak ja się dowiedziałem, że to się faktycznie, yy, znaczy może wiadomo, nie, nie słowo w słowo, ale jak, jeśli to się wydarzyło faktycznie, to współczuję.
Jest, jest odniesienie do konkretnego imienia, nazwiska człowieka, który opowiedział im tę historię.
Mhm.
Więc to nadaje jeszcze no, inny, powiedzmy, wymiar. A ja bardzo lubię filmy oparte na faktach. No może to, nie wiem, czy to jest dokładnie historia odwzorowana faktom, czy jest inspirowana tylko, ale na pewno jest wciągająca.
Tak, tak. No w pewnym sensie film historyczny, no właśnie. Może historyczny nie.
No, Ta technika nagrania była też ciekawa. No i my, my osobiście jesteśmy wrażliwymi ludźmi, więc był też moment oczywiście, gdzie się wzruszyliśmy.
Potwierdzam. Tak. Yy, myślę, tak, był.
Tak, no i pokazana w taki bardzo surowy, jeśli można tak powiedzieć, sposób yy, wojna.
Był. Właśnie to mi się podobało w nim najbardziej, bo większość filmów gloryfikuje wojnę.
No bo większość nagrywają Amerykanie i gloryfikują siebie w tej wojnie.
I ta taka, i taka flaga powiewająca tam w tle.
Tak, tak. Tak jak właśnie w Pearl Harbor. I ta muzyka, i wszystko jest takie podniosłe.
Nie no. I to, że ludzie idą na wojnę i to jest takie wzniosłe i tam Amerykanie mówiąc o tym, że o, poświęcam się dla kraju.
Tak.
No tutaj tego nie było. To tutaj to wyglądało tak paskudnie, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak, tak.
Tak paskudnie, jak to wygląda w rzeczywistości. A najlepsze w tym wszystkim, znaczy może najlepsze, nie najlepsze. To mogę zdradzić, bo to jest sam początek filmu. No bo wiadomo, fabuła mówi o tym, że dwóch młodych żołnierzy musi się przedostać na linię, może frontu nie, bo tam oni są na linii frontu, ale no gdzieś do drugiego oddziału i powiedzieć im o tym, że jeśli, że jeśli będą atakować, to zginą wszyscy, bo to była pułapka, nie?
Żołnierze. Nie, że, że muszą, yy, tak, muszą zapobiec atakowi.
I i bardzo podobało mi się w tym ujęciu, tym jednym ujęciu długim, że kiedy oni wychodzili z, jakby z linii frontu, w ogóle nie wyobrażałem sobie, że tak linia frontu wygląda, ale kiedy oni wychodzili zza tych okopów, no to oni nie wiedzieli, co tam jest. I ja czułem się, jakbym po prostu wychodził z, za, razem z nimi zza ich pleców i, i, i też nie wiedziałem i się stresowałem, czy, czy co tam będzie, nie?
Mhm. No właśnie to jedno ujęcie wprowadza taki niepokój. Yy, to znaczy mm, nie ma cięć, nie ma ujęć z różnych stron, więc często to jest właśnie z perspektywy bohatera, bo za jego pleców.
Mhm. Chociaż, chociaż to właśnie nie jest, to jest tak, że faktycznie nie ma cięć i nie ma mm, ujęć różnych, ale z drugiej strony ta kamera tak pracuje, że czasami widzimy ich z boku, czasami gdzieś tam z przodu, no super.
Tak. Tak, ale wydaje mi się, że w takich właśnie momentach, jak oni wychodzili z tych okopów, to kamera była jednak za nimi. To jest podobne chyba ujęcie, jak grasz yy, w gry i, i masz z perspektywy bohatera, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Jakby wczuwasz się w rolę, nie?
Tak, tak, więc to na pewno miało znaczenie. Yy, no, tak jak mówiłam, mnie bardzo często, nazwijmy to, dołują takie filmy, więc też miałam takie trochę przykre, ale te takie naturalnie przykre odczucia, tak, odnośnie właśnie wojny, że to tak właśnie wyglądało i no trochę więcej jakby zobaczyłam w praktyce, jak, jak to wyglądało, jak ci żołnierze w tych okopach siedzieli i czekali na rozkazy, często spali, często nie mieli co jeść, było zimno, mokro, no więc to.
Ten też nas zdołował. Mhm. No, że tak, że nic przyjemnego i że... No, paskudnie, generalnie paskudnie.
No, ale film na pewno godny polecenia i tego, żeby go zobaczyć.
Mhm.
Albo w kinie, jeśli tylko jeszcze będziecie mieć możliwość, albo później już na, tak, albo no, na jakimś ekranie w domu, więc polecamy.
Może gdzieś na jakiejś platformie, jakiejś V O D. No, polecamy. Chciałem jeszcze powiedzieć tutaj, jeśli chodzi o ten film, że Było widać, na przykład oni wychodzili tam, no było oczywiście mnóstwo martwych ludzi, no niestety to film wojenny, ale właśnie pokazywali to z tej takiej perspektywy paskudnej, że to nic dobrego, że nie, nie kolorowali tego.
No takie prawdziwej. To, co mówiłam, takie surowe, takie...
Tak, ale chodzi mi o to, że, że ci ludzie, którzy przechodzili przez te okopy, tych dwóch żołnierzy musieli się przedostać często depcząc po tych ludziach, bo tak, tak się nie pokazuje wojen, nie? A z drugiej strony, a z drugiej strony na przykład nie było tam dużo brutalności.
No nie.
To, to, to mi się osobiście podobało. Naprawdę nie lubię filmów, które, jakby, no, w których jest bardzo dużo takich brutalnych, brutalnych scen.
No najgorsze są...
Praktycznie kre-, krwi tam nie było.
No nie.
Nie wiem, czy jeśli ktoś umarł, to może dwie osoby, a film wojenny, nie? No to jakby teoretycznie się nie klei, ale bardzo mi się podobało to, że nie było tam przemocy.
No. No i yy, to, o czym mówisz w połączeniu właśnie z tym jednym długim ujęciem, yy, sprawiło, że to jest takie prawdziwe.
No takie napięcie. Tak, tak.
Tak? Rzeczywiście jakby bra- brało się udział w, bardziej niż, niż w takich standardowych filmach.
Mhm, mhm.
Tak trochę bezpośrednio bardziej.
Tak. No. Także polecamy wam ten film.
Więc ciekawe, ciekawe przeżycie.
Ciekawe przeżycie, tak.
No myślę, że zwłaszcza właśnie w kinie, nie? Jak mamy większy ekran, więc naprawdę jeżeli, jeżeli się zastanawialiście, no to warto.
Tak, tak, tak. No to jest chyba film, na który trzeba się wybrać. Tak. Wybierzcie się do kina, myślę, że nie pożałujecie. To jest, chociaż to jest takie przeżycie na raz. Ja bym drugi raz tego filmu nie, nie oglądał.
Nie.
No ale raz to, to jest trochę jak wycieczka do Auschwitz.
I właśnie i to,
Takie mam wrażenie.
to ja nie byłam jeszcze i <laughs> zastanawiam się, czy być.
Może, może to nie jest dobre porównanie, bo to jednak film to jest rozrywka, ale to jest nieprzyjemne doświadczenie wbrew pozorom. Ale takie uświadamiające trochę.
Ale też przez to, że to jest jeden ciąg zdarzeń, tak, nie ma cięć, nie ma jakiejś retrospekcji, nie ma zmian y, miejsca odgrywania akcji, łatwo jest też y, go zapamiętać, tak?
Mhm. Tak.
No bo niektóre filmy chcemy oglądać też.
No tak. Ale zżyć się z bohaterem też, nie?
Niektóre filmy chcemy oglądać drugi raz, bo fabuła była ciekawa, ale trochę zagmatwana. Na przykład jak byliśmy na noże. No to tam było dużo retrospekcji albo z punktu widzenia y, różnych bohaterów pokazane jakieś sytuacje.
No tam była fabuła bardzo zagmatwana. No tak, zagmatwana. Mhm.
Y, no i wtedy do takiego filmu chętniej człowiek wraca, no bo y, nie wszystko zapamiętasz.
Tak.
I jak oglądasz to, to te, na przykład tak, na przykład jakichś elementów nie pamiętam, no ja tak mam często, że na przykład nie pamiętam fabuły, albo jak film się kończy.
A, w, pod tym kątem, mhm, tak. <clears throat> No tak, i można wrócić, obejrzeć i się wydaje, że coś nowego się znowu odkryło, nie?
I tak, a tutaj
Tutaj no w sumie nic, jak, jak się ogląda ten film drugi raz, to nic raczej nie zaskoczy, bo no faktycznie wszystko jest takie bardzo jasne.
to jest rzeczywiście jakby dwie godziny wydarzeń, z, no z, z wycięciem tam powiedzmy.
Tak. No, dwie godziny życia tego żołnierza, nie? No. I najlepsze, że jak oni wychodzą, to oni teoretycznie wiedzą, że idą na śmierć. Chociaż paradoksalnie, paradoksalnie może właśnie nie umierają, ale, ale, ale liczą się z tym i nikt tam nie, nie mówi, że że o, że zwycięży tutaj dla narodu, tylko po prostu wiedzą, że mogą umrzeć, nie?
Mają małą nadzieję, że dotrą.
Takie to jest realne.
No tam, no tam też chodzi o brata jednego z nich, więc to jest taki motyw, yy, który go napędza do tego, żeby, no i dodaje odwagi.
Mhm. Tak. Tak.
No a drugi z kolei to jest jego przyjaciel, więc chce go wesprzeć, a to rzeczywiście był prawdziwy przyjaciel.
Tak.
Więc jest to też trochę film o przyjaźni w pewnym sensie.
No prawdziwy przyjaciel to fakt. No i zrobiło się smutno.
No.
Przypomniałem sobie. Dobra, no to zachęcamy Was do obejrzenia tego filmu, a teraz jeszcze opowiemy o, o Zenku i o naszym podlaskim królu.
To jest film, y, o którym w sumie ze względu na miejsce mego urodzenia, o czym zresztą mówiliśmy w tym tygodniu, y, no nie mogliśmy nie powiedzieć. Premierę ma właśnie dzisiaj
Nie mogliśmy. Chociaż ja powiem szczerze, ja bym o nim nie mówił, bo są takie, mam takie opinie znajomych, że może szkoda czasu.
na oglądanie.
No, no może tak, ale z drugiej strony byliśmy w tym kinie na tym tysiąc dziewięćset siedemnaście i jak nic, no po prostu Zenek.
Nie, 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 przed, to nie był zwiastun przed tym filmem.
Nie?
Nie, chyba kino by sobie nie pozwoliło na coś takiego, bo jednak no to jest jedna.
Myślisz? Ale nas nie było na... Y, a, ale nie było nas teraz na, na, na tych, na reklamach, może był, nie wiadomo.
Byliśmy na polskim filmie. A, może był, może był.
No.
W każdym razie w kinie widzieliśmy zwiastun. W sumie ja...
Najlepsze jest to, że wynajęli Zenka, żeby zaprosił na ten film, no po prostu to jest hit.
Tak, ja myślałam, że to będzie zwiastun, czyli plakat, o którym zaraz powiemy, budzący wielkie emocje.
Mhm, mhm.
Zresztą to chyba każdy już wie coś na ten temat. No może wiele ludzi, no bo jednak w wielu mediach pojawiają się informacje w ogóle na temat tego filmu, na temat plakatu, no więc pojawił się plakat i pojawił się Zenek, który zapraszał osobiście na film.
Tak. To jest taki absurd, że...
Mówił też krótko o miłości do Podlasia i o tym, że jest to film o, mi- o jego miłości do muzyki.
Z całym szacunkiem, panie Zenku, to jest jakby, nie chcemy pana krytykować, oczywiście bawimy się dobrze, bo... Ale to jest ciekawe, jeśli mogę przerwać, bo pan Zenek Martyniuk mówi, że on to robi wszystko po to, żeby ludzie się dobrze bawili, także panie Zenku, dobrze się bawimy.
Tak, i tak. No i właśnie, y, może zaczynając od początku i od tego, że y, film już od wielu miesięcy, jeśli nie więcej, jeśli nie od roku albo dłużej, właściwie odkąd pojawiła się informacja, odkąd pojawiła się informacja, że taki film powstanie, budzi wiele emocji.
Promowany jest, nie? No. Mhm.
Po pierwsze dlatego, że Polacy nie przyznają się do tego, że ten rodzaj muzyki lubią, bo no nie oszukujmy się, ale
Że słuchają disco polo, tak. Znaczy chyba, że jest się z Podlasia tam, ale to zresztą y, powiedzieliśmy już y, w odcinku poprzednim.
na Podlasiu może to jest bardziej naturalne i ludzie tak bardzo się nie wypierają tego, że tej...
To tam się, tam, nie, tam się nie, ludzie nie, nie wypierają, tam ludzie są dumni z tego. Ja wielokrotnie byłem świadkiem sytuacji, gdzie ktoś puszczał mi z telefonu ym, piosenkę, no może nie Zenka, ale kogoś tam, kto śpiewał disco polo i śpiewał i, i znał wszystko i jechał mi tam ostro.
Więc to, to nie jest, że się nie wypierają. Oni są dumni.
Dobrze, ale biorąc pod uwagę całą Polskę, no to jednak y, i Polacy się wypierają tego, że tą muzykę lubią.
Tak, Polacy tak.
A y, widać to chociażby właśnie po komentarzach dotyczących tego filmu y, i to już od samego początku, kiedy jest informacja.
A, i jeszcze to chcę powiedzieć, że jeśli w takiej sytuacji, jeśli nie oglądaliście odcinka o Podlasiu, to zachęcamy Was, jak sobie tutaj klikniecie, to możecie sobie tam przejść.
To warto.
On jest, to jest perełka.
Warto. Polacy się nie przyznają, krytykują. Oczywiście jest hejt niesamowity na ten film. Po pierwsze dlatego, że się nie przyznają, ale jak są imprezy, powiedzmy wesela, czy mieliśmy okazję być ostatnio na, nazwijmy to dancingu, gdzie przekrój wieku był no różny, bo od trzydziestu do powiedzmy sześćdziesięciu lat, to leciały hity, leciały hity lat osiemdziesiątych, lat dziewięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Tak. Jako że byłem tam D J-em, to wiem. Ponadczasowe. W ogóle nie mogę tego zrozumieć.
Nie wierzyliśmy, bo były też szlagiery polskie. No, niektóre poderwały ludzi do tańca, ale jak wszedł Zenek, wstali wszyscy.
Nic tak nie podrywa. Po prostu wszyscy, wszyscy.
Więc niech
<clears throat> Niech pierwszy rzuci kamień, kto nie słucha disco polo. Znaczy, znamy jednego takiego szwagra naszego, my też.
to, to my, kochanie.
No, ja, no nie no, ja nie muszę się przyznać, że Oczy Zielone raz czy dwa sobie spuściłem z YouTube'a.
Ale do słuchania?
No, w różnych wersjach covery jakieś tam były.
A no to covery to jest co innego, bo najlepszy jest hard rockowy.
Bo ja muszę powiedzieć... Tak, ale ja muszę powiedzieć, że nie wiem, czy pan Zenek Martyniuk pisze sam sobie tekst, ale jeśli tak, to szacun...
Albo meta- heavy metalowy, już nie pamiętam. Chociaż są tam naleciałości takie podlaskie. No więc z jednej strony są to kontrowersje i hejt ze względu na rodzaj muzyki.
Mhm.
Z drugiej strony ze względu na głównego producenta, czyli Telewizję Polską. No i oczywiście ludzie też się burzą, że telewizja no nie ma się czym zajmować, tylko robi film o y, muzyku, o gwieździe disco polo. Jest nazwanym zresztą królem disco polo.
Tak, nawet pani Ela Zapendowska skomentowała, że raczej śpiewać on, on nie potrafi.
Chciałam o tym powiedzieć, ale to za chwilę, bo tutaj pan Zenek Martyniuk po prostu nas...
<laughs> Jest mistrzem, mistrzem ciętej riposty.
Tak, dokładnie. Ym, odpowiedział idealnie, ale to za chwilę. Więc to jest drugi punkt hejtu, jeśli chodzi o telewizję polską, no bo teraz to, no, te emocje związane z telewizją polską są raczej negatywne. No i trzeci, trzecia kwestia to jest chyba taka najbardziej znana, czyli kwestia plakatu, który jest łudząco podobny do plakatu z filmu Bohemian Rhapsody. No i są różne komentarze typu jaki kraj y, taki Bohemian Rhapsody albo jaki kraj taki Freddie, Freddie Mercury, więc y, najwięcej jest negatywnych, y, tak, <laughs> negatywnych opinii, chociaż zdarzają się też pozytywne.
Pojeżdżamy sami siebie, nie? <laughs>
No i co, co najważniejsze, myślę, jeśli chodzi o ten film, no to często mówi się, że to jest biografia, Ale nie jest to biografia. To jest film inspirowany życiem, nazwijmy to karierą pana Zenona, który teraz będzie obchodził trzydziestolecie w ogóle w tym roku, a kończy pięćdziesiąt lat.
No. Ale popatrz, jak on dobrze wygląda przy tej pięćdziesiątce.
Tak, więc jest to film inspirowany o chłopaku, który zawzięcie dąży do tego, żeby właśnie dzięki jego muzyce ludzie się bawili, bo jak powtarza, to jest dla niego najważniejsze.
To jest... Tak.
No a wracając do tego, co Adrian wspomniał, czyli o pani, o pani Eli Zapendowskiej, która wiemy, że jest ekspertem, jeśli chodzi o śpiew.
Tak.
No i w jednym z wywiadów tam ja prześledziłam tak mniej więcej ten wywiad, tam pytań było bardzo dużo i, i różne, o różne kwestie osoba prowadząca wywiad pytała, ale między innymi właśnie y, pani Elżbieta została zapytana o pana Zenka, czy według niej on potrafi śpiewać. No więc powiedziała, że absolutnie nie potrafi śpiewać, ale że jest sympatycznym człowiekiem. No i że ogólnie to, to ona by go już nie zmieniała, bo ludzie go kochają takim, jakim jest i takiego go słuchają.
Yy, tak. No ona też powiedziała, że paradoksalnie jego się już nie da zmienić, bo po prostu już tyle lat śpiewa w ten sposób, że...
Nie da się go zmienić, ale, ale w sumie nie ma sensu.
No.
I oczywiście dziennikarze to podchwycili. Myślę, że w związku z tym właśnie, że jest ten film i dużo się o nim mówi.
Ja swoją drogą zastanawiam się, czy to nie byli dziennikarze T V P, bo obserwuję, że co jak co, ale marketing to T V P całkiem dobry sobie potrafi zrobić.
To był, był chyba, nie wiem, czy to jest dziennik, czy tygodnik Fakt.
A, okej, dobra.
No więc zapytali pana Zenka, co on myśli na ten temat. Zacytowali mu wypowiedź pani, pani Eli.
I tu hit.
I Zenek, mistrz, pan, przepraszam, pan Zenon powiedział, nie wiem, kim jest pani Ela Zapendowska. Y, ja staram się być miłym dla innych i nie rozumiem, dlaczego inni nie postępują tak samo.
No więc szacunek panie Zenku, panie Zenonie. Jest pan bardzo miłym człowiekiem, bardzo pana szanujemy.
Dla mnie to hit.
Dla mnie to hit, tak. No ja zgadzam się, niestety nie podoba mi się wokal pana Zenona. Natomiast no, jest takim człowiekiem, który potrafi dobrze zabawić publiczność.
Ja tak jak mówiłam, mimo że wychowałam się w, nie wiem jak to odpowiedzieć, kolebce disco polo, to no, darzyłam ten rodzaj muzyki naprawdę wielką nienawiścią. Teraz mieszkając tutaj, to bardziej się z tego śmieję i właśnie z tego, jaką rolę, no bo jakąś dość dużą rolę odgrywa to ta muzyka na Podlasiu.
Mhm.
I reasumując ten film budzący tak wielkie emocje, myślę, że mm, zbierze w kinach bardzo dużo widzów.
Znaczy i tutaj apel.
Bardzo dużo. I to wbrew właśnie wszystkim negatywnym opiniom zarobią.
Tak, tak.
Podsumowując, warto obejrzeć film tysiąc dziewięćset siedemnaście.
<clears throat> Czy tak?
Polecamy, bo tak, bo widzieliśmy.
Znaczy tak, tutaj na pewno warto, bo byliśmy.
Natomiast jeśli chodzi o film Zenek,
To nie wiem, ale może się dowiem.
to jeżeli ktoś z Was na tym filmie będzie, to jesteśmy ciekawi opinii.
Może będziemy... Tak. Piszcie,
Piszcie w komentarzach albo też na naszym Facebooku, jak się będą pojawiać na przykład następne posty, no bo premiera jest dzisiaj, tak, więc może jeszcze dzisiaj nikt się nie wybierze ani w najbliższy weekend, ale jeżeli tylko możecie, to zachęcamy do tego, żeby się wypowiedzieć na ten temat, bo ja powiem szczerze, że ze względu na, że tak powiem, swoje wyjątkowe pochodzenie
co myślicie. Tak. Mhm. Dajcie nam znać. Nie wiem, może pójdziemy wtedy, nie? Dorota mnie namawia, ale ja... <laughs> Wyjątkowe.
i, i też wyjątkowe nastawienie do Podlasia, to myślę, nawet czuję się w obowiązku, żeby ten film <laughs> zobaczyć.
Royality. No, miejmy nadzieję, że nie, ale zachęcamy Was do tego, żebyście skomentowali.
Tak, jeżeli oglądaliście też film tysiąc dziewięćset siedemnaście, to jesteśmy ciekawi, czy, czy macie podobne opinie jak my, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i obserwujcie nas na mediach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku.
To dajcie znać, czy się Wam podobał. I lajkujcie! Tak. Dajcie nam koniecznie subskrypcję, bo widzimy, że siedemdziesiąt procent ludzi, którzy oglądają te filmy, no niestety nie subskrybują naszego kanału, więc zachęcamy.
No i, no i oczywiście czekamy też na sugestie. Zawsze możecie napisać, jakie tematy was, was interesują, o czym chcielibyście, żebyśmy porozmawiali, a my na pewno wykorzystamy te opinie.
Tak, chętnie. Do zobaczenia już w poniedziałek. Trzymajcie się, dobrego weekendu, pa.